Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy. Jeszcze chciałbym jedno zdanie dodać, dosłownie dwa zdania, króciutkie. Chciałbym pochwalić jeszcze jedną osobę, ponieważ tu się naprawdę zaczyna pięknie dziać w tym Radomyślu. Ja jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu, że mogę uczyć też wokalistki, prawda? Że mogę uczyć dziewczyny, które dzisiaj słyszeliście. Ale wśród nich jest wasza radomyślanka z Żabla. Kto to jest? No wiadomo. Emilka Gębala. Pokaż się tutaj, Emilko. Musisz troszeczkę postać, to trochę poopowiadam o tobie. Kochani, ta dziewczynka uczy się u mnie około 2,5 roku, podejrzewam. Już ma swoje sukcesy na koncie. I ten okres kolędowania, okres Bożego Narodzenia, teraz właśnie w styczniu to był taki naprawdę bardzo owocny, dlatego że Emilka pojechała na poważny konkurs po raz pierwszy, to było 12 stycznia. I wyobraźcie sobie, dostała wyróżnienie na wojewódzkim przeglądzie kolęd i pastorałek. Bardzo trudny, bardzo wysoki poziom był, dlatego należą się ogromne brawa za to wyróżnienie. Ale kochani, to nie wszystko. Niedawno byliśmy 21 stycznia też z innymi dziewczynkami, bo ma też koleżanki w zespole wokalnym Primo, w małej grupie, młodszej. Pojechaliśmy do Krzeszowa, tam jest krzeszowskie kolędowanie, już 17 czy 16 edycja. Wyobraźcie sobie, zajęła pierwsze miejsce w swojej kategorii wiekowej. Ale to jeszcze nie wszystko. Na dowód tego, że śpiewa pięknie i rozwija się, jestem z niej bardzo, naprawdę bardzo dumny. Wczoraj na konkursie kolęd powiatowym też był bardzo wysoki poziom, zapewniam Państwa. Na konkursie kolęd i pastorałek Śpiewajmy kolędy i pastorałki w Tarnobrzeskim Domu Kultury Emilka wywalczyła trzecią nagrodę. Duże brawa. Oby tak dalej. Zapraszam serdecznie do współpracy chętne osoby. Kto tylko chce śpiewać, zapraszam. Wobec tego, kochani, bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy, żeby nie przedłużać. Życzę Wam na ten rok wszystkiego, co najlepsze, wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, dużo szczęścia, dużo pomyślności, dużo błogosławieństwa Bożego. Szczęść Boże!